Teraz kurwa zakładnicy wokal.
Dokładnie, puść im hulanki.
O, hulanki.
Byłem u fryzjera.
Jak trzymasz?
Tak, musisz szybko.
No tak, musisz, minuta.
Aha, bez kitu. Błagam, niech to nam nie ukradną.
Proszę cię, zrób to.
Musisz tak skupić.
Musisz kurwa tak.
To nie uciekną, oni się dobrze bawią.
Musi głównie z tą sekundą.
Skup się, Spiderman.
A ty ci dzisiaj wieje.
Możliwe, bo dzisiaj wyszedłem. Co niedawno.
Napierdalam! A nie, drilla mi zabrało, to jest.
Co?
Aha.
Mówisz? Ale masz sekundy.
Nie mam.
Co?
Aha!
Co? Czekaj, podejdź do tego jeszcze raz.
No już jest z tego typu sekund.
To jest kurwa.
Aha. Zajebiście.
Ale...
Wszyscy tam.
Ale drilla...
Ej, to piszmy na policję, że mamy zakładników i tyle. Nas jadą. Dobra, piszcie tego SMS-a na
Piszcie na policję.
Dobra, chodźcie, ustawcie się.
Ustawcie się.
Chodźcie, zakładnicy.
O, pojechali. Ej, to skrzek coś.
Ostrzegawcze!
Kontrolowane to się mówi. Nie strzelaj do niego!
Ty, a na bok.
Ała.
Jadą!
Jadą, ich jadą.
Dobra, pakujcie się, pakujcie, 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 pakujcie się.
Ty chodź tutaj do tego kantorka, kataniarzu.
A wjadą wam, kurwa, jak tak będziecie robić, słyszysz?
To,
Krowa, kurwa!
O!
Nic wam wjadą tu!
Zamknij ryja!
Co nami zrobią?
O to chodzi.
Zaraz się spotkamy, nie dajcie się rozjebać na mieście.
Ok.
To ma długo z was.
Ja!
Ja mam długą pałę.
Krowa, nie daj się rozjebać. A wierci się już?
Strzelaj do nich, strzelaj do nich!
Nie celujcie do nich!
Rozpierdalam ich, rozpierdalam.
Dobra, ucieczka.
Panowie, no głupio wyszło, nie?
Ej, ale kurwa, a drill się stępił.
No to...
Stępił się,
trudno. Jak napierdala się niemu ziemię, to tak jest.
To nieprawda.
To żart, to żart, to żart.
Nie, nie celuj, nie celuj, nie celuj.
Batman.
To tak, za jednego chcemy wolny odjazd, za pozostałych pieniążki.
Potwory i spółka, wróć, żartowaliśmy.
Słyszycie mnie, policjanci?
Powtórz.
Chcemy za jednego tutaj pana wolny odjazd na tutaj Mercedesa, a za dwóch pozostałych chcemy pieniążki.
Ja wam zaproponuję inną opcję, co?
Dolary.
Za wszystkich z nich wam dam brak pościgu.
Ale my chcemy kasę.
Nie, no, No.
A to trzeba było wziąć taki bank, który ma pieniądze.
Dobra, to co? Wolny odjazd i pieniążki, tak? Ilu macie zakładników łącznie?
Tak.
Batman wejdzie do środka.
Trzech.
No czyli za dwóch chcemy pieniążki.
Trzech.
Jak tam dziurek nie?
Dobra, ile tych pieniążków chcecie?
No 50 kafli może.
50 kafli, tak?
Tak.
49 mnie pan pociągnie za ogon.
Dobra, oczekujcie.
Potwory i spółka, dogadamy się.
48 i numer do pana.
Panowie, dam wam 30 koła, wolny odjazd.
Dobra.
I brak Anthony'ego Davisa.
No, Davisa nie będzie, obiecuję.
Dobra.
To dobrze.
Jeszcze mnie pan za ogon pociągnie.
Ale to musicie dać mi wejść do banku, wypłacić pieniądze.
No to wchodź.
Chodź, mordzia.
Dobra.
Nie, wy wyjdźcie, bo ja wam nie ufam, kurwa.
No nic ci się nie stanie, no kurwa.
Na spokojnie.
Nie, zrobimy tak, zrobię przelew któremuś.
Urządzimy herbatkę.
Nie, wejdź, bo jeszcze za ogon masz pociągnąć
To mi.
Nie, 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 nie,
krowę. Krowę za ogon.
<laughs> Nie, dobra,
nie, nie, nie.
No nic jest, dobra,
słuchaj.
Przelew.
opuścimy broń do tego czasu, a ty...
Nie, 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 wejdź do środka.
Oprócz
Pociągnij za ogon.
Wejdź do środka.
mnie.
Ciągnij za ogon, za ogon ciągnij.
Ciągnij.
Wejdź do
Ciągnij za ten ogon.
No wchodźcie do tego środka.
Kurwa, mać.
Halo.
Nie
A my robimy
Dobra,
mów tak.
napad z kurczakiem, z
przelew robię.
Nie przeklinaj tutaj.
Batmanem i krową.
Przepraszam, przelew na jaki numer? Przelewam te 30 tysięcy.
Dobra.
Podjedź.
No, numer konta 1041.
Ech. I'm a gangsta.
To co, pieniądze i brak pościgu.
Wydamy to na lody.
Dla lumy.
Nie, panie Carter, fajnie.
Dobra, jeden...
Jestem Denis Boski.
Pan Carter podał numer konta. Dobrze, Denis Boski, Carter.
Prawda.
<laughs> Ja pierdolę, nie.
<laughs>
Idziemy. No tam.
Dobra, wypuśćcie mi zakładnika za wolny odjazd.
Jednego. Dobra, ten tutaj po lewo.
Nie, Rudy wypierdalać, bo śpiewał.
Dobra, Rudy.
Koń.
Dziadu, wychodzisz, wychodzisz!
Zawijaj! Zawijaj stąd! Zawijaj, pull up, pull up!
A, bo tu napad jest, bo tu napad jest.
Rudy wyłaź, Rudy.
To nie Rudy.
Rudy, spierdalaj, nie wkurwiaj mnie.
No byłaś.
Siadasz i jedziesz tam, ino raz.
Dobra. Dobra,
Panie... Możemy wychodzić?
Kto kieruje w ogóle?
panowie, zrobimy tak, wypuszczacie zakładników, teraz dwóch, ja ich przyjmuję, wsiadacie, odjeżdżacie.
No to nie, wyjdziemy z jednym.
Z jednym, z jednym.
A co z tym najważniejszym żądaniem?
To znaczy nie, no wychodzicie z zakładnikami teraz, ja ich
No tak, no tak.
Aha.
przyjmuję i sobie jedziecie, nie?
No dobra. No to już możemy?
Także no, ta, możecie, no.
Quick, quick. Kukuryku, wyskurwysyny, jedziemy.
No to let's go.
No dobra.
Panie Carter.
A spokojnie.
A ja nawet nie mogę z tego, czemu ja mi podałem ten numer konta bez kitu?
Nie wiem.
Czemu oni nas trąbią?
No dawaj szybko w lotu,
A oni są jedni chyba, nie?
Godzina 20.
Fuck.
Ta, no możemy ich podać, ale nie ma co na razie, stary.
Szybko w lot, dawaj. O.
Cholipka.
O, bo coś odjebał.
O, John Lipka!
Oj, oj, chuj się.
No i dymimy się.
Ale ci wypierdalaj. Dobra.
O nie!
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Za kartę, za tym, tutaj.
Poddajecie się.
Nie wiem, uciekają. Już się mieścili.
Nie wchodź na dach, nie wchodź na dach, nie wchodź na dach, zejdź, zejdź. Obiegówę walimy, nie ma co. No taka kurwa dostaje heada i nie pada, to się wkurwia. Śpi? Przepraszam cię, skarbie, wybacz, wybaczysz mi proszę. O chuj. Wybacz mi. Przepraszam.
Z dachu spadłem.
Zbieram cię.
Z dachu.
Pakujcie się, wsiadaj.
Podnoszę cię, podnoszę cię.
Wsiadaj do Silverado!
Wrzucam cię do auta.
Pierdolony dach.
A co z resztą?
Szybko!
Bo ja tu trzech, dwóch.
Wsiadaj, kurwa, wsiadaj!
No zamknij tę mordę, wsiadam.
Dobrze, że mi koniu w porę GPS-a dał.
A ja jednego wydupiłem i spadłem z dachu, na dachu jest poddany jeden.